Podczas swojego wystąpienia powiedział Pan, że zaczyna Pan zbierać oferty na sprzedaż VeloBanku. Proszę powiedzieć, czy to jest atrakcyjny produkt?
To żeby uszczegółowić, aktualnie jesteśmy na etapie tworzenia vendor due diligence, na tej podstawie powstanie teaser, zostaną skierowane zapytania do oferentów. Myślę, że wyjdziemy na rynek w maju, na początku czerwca. A zapytał się Pan, czy to jest atrakcyjny produkt, atrakcyjny bank? Tak, to jest bardzo atrakcyjny bank, pozbawiony ryzyk, które są w tej chwili przymiotem większości dużych banków z sektora. Mam na myśli głównie ryzyko kredytów walutowych w CHF-ach, bo jak Państwo wiecie, wyjęliśmy ten portfel do podmiotu rezydualnego w procesie resolution. Bank ma pod kontrolą ryzyko kredytowe. Zresztą to jest jeden z commitmentów, który złożyliśmy do Komisji Europejskiej, uzyskując zgodę na przymusową restrukturyzację, że bank musi być zarządzany w prudent way. I on w takim sposób jest w tej chwili zarządzany. Nie zwiększamy RWA, bank ma olbrzymią nadpłynność finansową, wygeneruje minimum 400, nawet być może 500 milionów zysków w tym roku. Także podsumowując tak, jest to bardzo atrakcyjny produkt z dużą bazą klientów, z lojalnymi klientami, z siecią. Bank, który złoży na niego ofertę, czy podmiot, który złoży ofertę na VeloBank i która ta oferta zostanie zaakceptowana zarówno przez nas jako sprzedającego, jak i przez Komisję Nadzoru Finansowego, bo to absolutnie podlega akceptacji Komisji Nadzoru Finansowego, od razu wejdzie do pierwszej dziesiątki banków w Polsce, a jeśli będzie to podmiot już działający na rynku, no to nastąpi skokowy jego wzrost w rankingach na polskim rynku.
Ale mówi się, że polski sektor bankowy nie jest atrakcyjny dla inwestorów zagranicznych, że trochę się jednak obawiają wejścia na polski rynek. Tutaj stopy zwrotu są niskie, rentowność jest niska, no i jest dużo ryzyk regulacyjnych i innego rodzaju ryzyk. Czy sądzi Pan, że się da łatwo znaleźć klienta na zakup?
Tego nie wiem. Mam nadzieję, że klienta da się znaleźć. Czy łatwo, to nie wiem, dlatego zatrudniliśmy bardzo profesjonalną firmę inwestycyjną. Jest z nami JP Morgan, który to koordynuje tę pracę i korzysta ze swoich kontaktów w procesie sprzedaży. Polski rynek, ma pan rację, jest narażony na wiele ryzyk, ale część tych ryzyk jest obcych VeloBankowi. Główne to jest ryzyko kredytów frankowych, o którym wcześniej już mówiłem. Więc Na trudnym rynku można znaleźć perełki i wydaje mi się, że tą perełką w tej chwili jest VeloBank.
Podczas swojego wystąpienia mówił Pan także o ryzykach dla sektora bankowego, dla całego sektora bankowego. Czy mógłby Pan je jakoś usystematyzować, od tego największego do mniejszych ryzyk?
Z punktu widzenia BFG, no największe ryzyko sektora zostało zdjęte w zeszłym roku, czyli ryzyko zarażenia całego sektora sytuacją w Getin Noble Banku i niewypłacalnością Getin Noble Banku. No nie chcę nawet sobie wyobrażać, co by było, gdyby nastąpiła upadłość Getin Noble Banku i wypłata 36 miliardów depozytów. To jest, naprawdę to przerasta moje wyobrażenie.
Czyli VeloBank to jest właśnie to, czym się zakończyła ta restrukturyzacja.
Tak, więc te ryzyko zostało zdjęte. Sektor świetnie zareagował, bo tak jak mówiłem w swoim wystąpieniu, stworzony system ochrony banków komercyjnych współuczestniczył w procesie przymusowej restrukturyzacji i jest współwłaścicielem, przypomnę, w 49% akcji VeloBanku. No niestety od wielu lat niezmiennym ryzykiem pozostaje ryzyko kredytów frankowych i opinia rzecznika Collinsa, rzecznika TSUE jeszcze podpala pod tym kotłem, ponieważ nie spodziewaliśmy się takiej opinii jako sektor. Również my jako nadzór. Przypomnę, że pytanie dotyczyło, czy konsument albo bank mogą korzystać, mogą wnioskować o wynagrodzenie z kapitału i odpowiedź przerosła oczekiwania nawet konsumentów. Więc to jest olbrzymie ryzyko. Ja mam nadzieję, że opinia rzecznika nie pokryje się z ostatecznym wyrokiem Trybunału, ponieważ o ile w świetle prawa być może ta opinia się broni, to w świetle ekonomii ona się nie broni absolutnie. To jest niezgodne z zasadami ekonomii. Rzecznik pomylił kredyt z depozytem. Nie można mówić o stabilności i ochronie konsumenta, jeśli nie będzie bezpieczny sektor finansowy. Więc no czekamy na orzeczenie TSUE. No i kolejnym ryzykiem, które na razie migocze na horyzoncie, to są próby podważania przez te same kancelarie prawne Kwestii WIBOR-u i reprezentatywności WIBOR-u w umowach złotowych. Więc tu również się absolutnie nie zgadzam z tym stanowiskiem. Twardo, jako członek KSF-u stoimy na stanowisku, że WIBOR jest wyliczany poprawnie, zgodnie z rozporządzeniem BMR, zgodnie przez podmiot nadzorowany GPW Benchmark, który robi tu bardzo dobrą robotę, zgodnie z zasadami zaakceptowanymi przez EBE.
No ale jest ryzyko, którego pan nie wymienił podczas swojego przemówienia. Otóż pojawiają się zapowiedzi, że wakacje kredytowe mogłyby być wydłużone. Czy zdaniem pana to jest jakieś niebezpieczeństwo dla sektora i dla jego atrakcyjności i dla stabilności?
O tych dwóch ryzykach poprzednich to już mówimy bardzo konkretnie, bo one pojawiły się. Czy wakacje kredytowe będą, czy nie, na dzisiaj o tym nie wiemy. Gdyby były, to mam nadzieję, że one będą przebiegały w innej formie niż te poprzednie. To znaczy nie chciałbym, żeby transfer kapitałów następował do grup, które tego nie potrzebują, bo zobaczmy, co się stało wskutek wakacji kredytowych obecnie obowiązujących. Ponad 2/3 klientów skorzystało poprzez nadpłatę kredytów. Więc mamy klientów bardzo bogatych, którzy korzystają na wakacjach kredytowych, a wcale nie potrzebują tych wakacji kredytowych, więc jako BFG również taką opinię dawaliśmy, stoimy zdecydowanie na stanowisku, że lepiej pomagać, lepiej wspierać poprzez Fundusz Wsparcia Kredytobiorców, który do tego był powoływany. Więc zakładam, że lepiej byłoby wzmocnić Fundusz Wsparcia Kredytobiorców i wprowadzić pewne zasady korzystania z niego, tak jak jest to w tej chwili, niż wszystkim udzielać wakacji kredytowych. No, myślę, że mam nadzieję, że do tych wakacji kredytowych nie dojdzie, bo niewątpliwie ona osłabiłoby kapitały banków w sytuacji, kiedy no, szykują się bardzo poważne rezerwy związane z kredytami walutowymi w CHF-ach.